Żółwia. Jak zrobić żółwia?
Wiem, wiem.
Na naszej stronie mini mini plus kropka p l znajdziecie wzory, z których razem z rodzicami możecie zrobić swojego żółwia. Takiego, który nie gryzie. Do zrobienia żółwia potrzebne będą kolorowe kredki, szablon, płaski kamień, klej, pędzelek, farby i nożyczki.
Sam. Jest. Jest. Sam. Sam. Sam.
No to bierzemy się do pracy. Z zielonego papieru wycinamy brzuch i głowę. Właśnie tak. Zobaczcie, w jak prosty sposób robimy głowę.
Jezu.
Pasek papieru zaginamy pod spód i sklejamy. Jeszcze tylko oczy i buzia. Teraz bierzemy kamień. Najlepiej, żeby był z jednej strony płaski. I malujemy. Kolor pancerza wybierzcie sami. Takie malowanie po kamieniu to świetna zabawa. Wspaniale! Mamy kolorową skorupę. Musimy ją jeszcze przykleić. Środek wyciętego brzucha smarujemy klejem i kładziemy pomalowany kamień. No i jak Wam się podoba nasz uśmiechnięty żółw?
Jaki ładny.
Spróbujcie zrobić jeszcze jednego żółwia. Na naszej stronie mini mini plus kropka p l kochane zwierzaki.
Trzy żółwiki.
Znajdziecie więcej takich fajnych zwierzaków.
Co za szok!
Dobrej zabawy!
Ojej, co za szok, co za szok! Kochane zwierzaki. Żółw. Kochane zwierzaki. Katyry pysaki. I bierze i domowe, i czerwone, i owowe. dwa tysiące dwanaście.